Co my tutaj dzisiaj mamy?
Witam w kolejnym materiale. Dzisiaj spojrzymy sobie na kolejną rzecz, ale nie, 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 nie będą to naleśniki, a spojrzymy sobie na czosnek. Moi drodzy, czosnek e, bardzo często występujący e, w naszych domach. Każdy z nas miał styczność z czosnkiem. Co to tak naprawdę jest czosnek? Moi drodzy, czosnek to gatunek byliny, czyli gatunek rośliny zielnej należący do rodziny amarylkowatych. Czosnek jest warzywem, które bardzo często wykorzystuje się jako przyprawę, ale jest też oczywiście rośliną leczniczą. To, co tutaj widzimy, to zaledwie tylko cebula podziemna czosnku, no bo tak naprawdę jest to cała roślina. Może na sam początek e, spójrzmy sobie, jak wygląda ta roślina.
Moi kochani, tutaj widzimy właśnie tą cebulę podziemną, która jest złożona z kilku lub nawet kilkunastu cebulek, potocznie zwanych ząbkami lub też pazurkami. Oczywiście posiada ona też korzenie. Tutaj na tym zdjęciu możemy zauważyć całą tą roślinę, jej łodygi, liście oraz kwiaty. Spójrzmy sobie tutaj bliżej, jak to wszystko się prezentuje. Oczywiście te cebulki są tutaj na dole pod tą ziemią. Tutaj widzimy ujęcie z innej perspektywy, jak są tutaj ładnie posadzone. A tutaj widzimy taką narysowaną ogólną strukturę czosnku. Tutaj ta cebula, łodygi, liście, kwiaty.
Moi drodzy, jak już wcześniej wspomniałem, czosnek to roślina lecznicza. Jego właściwości lecznicze zostały potwierdzone badaniami klinicznymi. Czosnek między innymi zwiększa wydzielanie soku żołądkowego, chroniąc równocześnie przed zgagą, działa żółciopędnie i przeciwskurczowo. Także ma naprawdę bardzo wiele tutaj korzystnych walorów. Jest również naturalnym antybiotykiem, który ma właściwości przeciwbakteryjne, przeciwrobacze czy też antygrzybiczne. Bardzo korzystnie wpływa również na drogi oddechowe, reguluje florę bakteryjną i poprawia ukrwienie naczyń wieńcowych. Czosnek hamuje również rozwój wszelakich wirusów, obniża gorączkę oraz ciśnienie krwi. Redukuje także zapalenia oraz ogólnie chroni wątrobę.
Czosnek to również środek przeciwmiażdżycowy, który obniża poziom cholesterolu we krwi. Także jak mogliście zauważyć, to tylko zaledwie kilka zalet czosnku, ponieważ posiada on ich o wiele, wiele więcej. Jednak pomimo zalet posiada również wady. Oczywiście, dla co po niektórych. Przede wszystkim do wad tutaj możemy zaliczyć fakt, że czosnek posiada bardzo intensywny, niezbyt przyjemny zapach, ale co gorsze, ma bardzo, bardzo ostry smak. Jednak problem ten możemy załagodzić pod wpływem wysokiej temperatury. W dużych ilościach, dużych dawkach czosnek może być również niebezpieczny. Trzeba o tym pamiętać. Nie powinien być podawany w przypadku gorączki towarzyszącej zapaleniu płuc. Nie powinien być również podawany dzieciom oraz osobom chorym na zaawansowane zapalenie nerek. Jak to się mówi, wszystko jest dobre, ale z umiarem. Jeśli chodzi o właściwości czosnku, to zawiera on w sobie oczywiście wodę, węglowodany, tłuszcze, białka, cały szereg witamin A, B jeden, B dwa, B sześć, witaminę C, witaminę P P, ale posiada również cały szereg składników mineralnych, takich jak magnez, fosfor, żelazo, sód, wapń czy też potas. Oczywiście my y, przejdziemy do <laughs> unboxingu em, tego em, naszego dzisiejszego gościa i zobaczymy, jak tutaj te ząbki e, czosnku będą się prezentować. Jeśli chodzi tutaj o pochodzenie, o historię czosnku, to pochodzi on z Azji Środkowej, skąd później przywędrował do nas, do Europy, jako roślina uprawna. Pojawił się również w północnej Afryce. Ogólnie czosnek zaczął być uprawiany około pięciu tysięcy lat temu, czyli bardzo, bardzo dawno temu, a początkowo został rozpowszechniony w Chinach. W starożytności był uprawiany przez Egipcjan, Rzymian, Asyryjczyków, Greków, Arabów czy też Hebrajczyków. Ciekawostką jest fakt, że robotnicy budujący piramidy wywołali bunt, gdy nie dostali czosnku. Warzywo te doczekało się nawet pieśni o sobie, w której opiewane jest jako środek przedłużający życie o setki, setki lat. Ogólnie czosnek doczekał się aż około, uwaga, sześciuset odmian uprawnych. Wydaje się to niewiarygodne, ale tak właśnie też jest.
Dobrze, przejdźmy teraz do unboxingu. Dobrze, przechodzimy tutaj do unboxingu i rzucimy sobie tutaj oczkiem na te ząbki. Tutaj już widzimy pierwszy ząbek, czy też pazurek, jak wcześniej wspominałem. Ogólnie tutaj jest kilka tych mm, ząbków. Także pozwólcie, tutaj jeszcze mamy kolejny i kolejny i kolejny. Także jest tego tutaj naprawdę bardzo dużo. Yy, Także ja teraz tutaj zdejmę tą skórkę i zobaczymy, jak w pełni prezentuje się nasz czosnek. No dobrze, mamy tutaj teraz czosnek w pełnej krasie. Także szkoda, że tutaj nie jesteście. Zapach jest naprawdę bardzo, bardzo intensywny. Tak jak wcześniej wspominałem, wielu osobom może przeszkadzać. Mi akurat zapach nie przeszkadza, ale ten smak jest naprawdę, podejrzewam, bardzo ostry. Także skonsumujmy sobie. Ostry skurczybyk, ale piecze, ale to, moi kochani, same właściwości prozdrowotne, witaminy i tego typu rzeczy. Kiedyś jeszcze zapomniałem dodać, może nie kiedyś, ale bardzo często w kinematografii czosnek stosuje się jako odstraszacz wampirów czy też tam wilkołaków. Ogólnie bardzo dobre warzywo, bardzo pozytywne aspekty zdrowotne, także zachęcam do jedzenia czosnku. Znakomity również jako przyprawa. Ale piecze, skurczybyk, twardy zawodnik. I to by było na tyle z mojej strony na dzisiaj. Ja będę się z wami żegnał. Dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.